Witam, dzień dobry w drugim filmie z Farming Simulator dziewiętnaście, seria Gospodarstwo po dziadku. Dziś się zajmiemy no dosłownie czymkolwiek, bo na razie nie mam pomysłu, co tu będę robić. Ale y, tam jest pole, zaraz je wam przedstawię. Dojdę sobie do niego. Tu mam pole. I przydałoby się coś na nim zasadzić. I dzisiaj to zrobię. Bo taka ład-, ładna ziemia, to by przydało się wykorzystać. No nie? Więc dobiorę sobie jakiś sprzęt do tego, bo trochę tam pamiętam, jak się korzysta. Tu w międzyczasie dostawiłem jeszcze ten budynek i ten budynek, bo wtedy mi wody się wykrzaczyły, kiedy nagrywałem pierwszy. I po prostu stodoły i tego nie było. Który to wziąć? To może ten. O. Ledwo. Najpierw przestawię tego. Dobra, jedziemy. Dobra, trochę. Dobra, teraz jeszcze, jeszcze, jeszcze. O, jeszcze kawałek. Dobra. O! Już i cały zatankowany. Dobra, idziemy. Gdzie tu zasieje się, coś zrobi, bo coś tu się stanęło. Trzeba te przestawić, bo tu się nie będzie dało nic zrobić. Tu od poletka zacznę. Sobie dobrze doprowadzę się. A co, to jeszcze jakieś drzewo tam leży, to żeż... Dobra. Trzeba zobaczyć.
O, chyba jak nie widziałem. Dobra. No będzie do napalenia. Takie małe to wezmę. O, jakie ciężkie. Dobra. Teraz można zacząć robić. <clears throat> Trochę chory jestem dalej. <clears throat> Przepraszam. Dobra, jakoś się pojedzie. O, ale idzie. Hmm, tylko jak ja tam wykręcę. Dobra, że tak powiem, nie będę grał na tej kamerze, bo ja się nie umiem tak grać, będę grał na tej. Miało być realistycznie, ale nie umiem. Ja się bym spróbował, ale jakby był traktor z kabiny. Jedziemy, o kurde. Chłopcy oporowi. Dobra. Tu zawracamy. No, dobra. Się lampy może włączę. Daj bu. No, pięknie będzie rosło. Przydałoby się jakieś jedzenie ogarnąć.
Tak bez jedzenia to raczej ciężko przetrwać. Dzisiaj pojadę, może się uda maluszka odpalić. Dobra, jedzie. Jak ma być takie małe pole, to opłaca się robić. Dobra. Jeszcze parę okrążeń i się zrobi. Jeszcze przypominają czasy trzynastki. Mm. Pięknie to było. A, i pewnie ktoś zapyta, czemu gram w dziewiętnastkę, a nie w dwudziestkę dwójkę albo dwudziestkę piątkę? Z powodu tego, że tylko y, dziewiętnastkę mam i tylko w dziewiętnastkę jakby, o, w nią najdłużej grał. Może tak powiem. Dwudziestkę dwójkę mam, ale na konsoli i to nie ma sensu, bo konsola się pali dosłownie. I że tak powiem, dwudziestka piątka y, jest dalej za bardzo skomplikowana dla mnie, a zwłaszcza by laptop jej nie pociągnął. Dwudziestkę dwójkę może tak, ale dwudziestki piątki to nie za bardzo. Więc gram w dziewiętnastkę. Bo ją lubię, jest dużo modów. Jest fajnie jak pograć. O, że tak powiem, nikt nie wie, jak się zabroni. I nie wiem, czy ja tak egzorcyzm pojadę z tym. <clears throat> O nie, omijaka zrobiłem. Dobra. Jeszcze tak na oko pięć pasków zostało do zrobienia. I później jedziemy do sklepu.
Jeszcze kawałeczek. Ale że tak powiem, w prawdziwym życiu ciągnikiem już jeździłem. To nie jest trudne, więc... O, jak samochodem, tylko trochę ma się inaczej ułożone. No i czasami się sprzęgło wciska. Mam nadzieję, że kiedyś się nie zakopię w tym polu. To trochę takie bagiaste jest. I kiedyś zamiast tego pola yy, było taki bagnisty lasek był. Bo tu ucięli. Dobra. O, się o to kiedy jak to wszystko powstało. Dobra, się zatapia ciągnik. Dobra, dobra. O, już osiemdziesiąt procent tylko. dwadzieścia zeszło, takie małe pole. Mam nadzieję, że znowu film mi się nie będzie przesyłał jakieś trzy godziny jak ostatnio. I się to wygląda tak, że wysyłam Cezarowi na Gmaila. O Jezu, co ja zrobiłem, to trzeba poprawić. Yy, wysyłam Cezarowi na Gmaila. Yy, to mi się wysyła bardzo długo, bo mam słaby internet dosyć. I tak. On sobie to bierze, wrzuca na kanał, ja mu za chwilę wysyłam y, miniaturkę. No i mamy filmik. Gdybyście nie zauważyli, to większość filmików jest nagrywana z ode mnie. Bo on ma zbyt często problemy z O B S-em, kiedy naszego komputer. Co tu się dzieje?
Z tym polem. Powiedzmy, że tego nie widać. Co to teraz się? Tylko kółka. Dobra, najwyżej tu nie urośnie nic. Jak dziwna breja się zrobiła, co to się... Tego silnika, czy co? Yy, taka ciekawostka o mnie. Yy, nigdy farmingu nie umiałem jeździć z przyczepką. Nie umiem. I się raczej nie nauczę. Dobra, ostatni paseczek. O, siedemdziesiąt trzy procent składników. Dobra. Tu wrócę za parę dni do tego pola. Albo i nawet miesięcy, bo musi urosnąć. O, dobra, jeszcze się na, nawiezie i będzie dobrze. Jeszcze kawałeczek. Dobra. Dobra, żeby tamten się zmieścił, to tak se stanę. Dobra. Zgaszę. A tego tutaj przyparkuję. O, nie ten bieg. No.
Może już zgasił światło. Nie by się akumulator zaraz ładował znowu. Dobra. Ach, ja i te światło. Dobra, teraz zgaszę. Co jest? Nie ten. Co z nim nie tak? O. Dobra, nie wiem, coś się wycięło. Teraz wezmę sobie maluszka. Albo mojego Polonezję, który mi wczoraj zniknął, nie wiem dlaczego. Jak, jak, jak stawiałem te budynki, to mi się udało rozwiązać ten problem z botami. To mi Poloneza usunęło nagle. Wstał i zniknął. I to nie tak, że mam dwa Polonezy teraz, tylko że to mi się jakby zniknął, jakby go nie było w plikach. Dobra, spróbujemy tego bala-, Balczana. Dobra. Siedem był. Dobra. Dobra, jak to było? Tu były te. No to tamtą. O! Udało się. Dobra, niech trochę pochodzi. Dobra, jeszcze troszeczkę niech pochodzi. Dobra, ruszam. Lampy. No jeszcze trawę będzie trzeba skosić, taka wielka. Porosło. No, jadę. O. I do sklepu to będzie w prawo chyba. No, trzeba będzie tu trawę skosić. Kierunek w prawo. I jedziemy. Dobra. Ło, jak idzie. Jakiś sportowczyk, czy co? O, ten chyba więcej nie pojedzie. O, tam już widać powoli.
Dobra. Wodzie. Boże, wiem, że to jest ten, y, na, y, do ciągników, żeby sobie coś tam kupić, ale może znajdzie się jakieś jedzenie, jakieś przekąski, cokolwiek. O, jakaś trawa. Ktoś pewnie zamówi. Dobra. Żeby się nie... Alternator się, żeby się nie... Ojej. Normalnie wejście smoka. A, bo to od razu naprawiają tu i dlatego takie duże. O. Starszy brat naszego ciągnika. Dobra. Pójdę się zapytam. Dobry, ktoś tu jest. O, ambasador. Dobra, najwyżej się pojedzie w drugą stronę, ale to nie dzisiaj. Siadam ze sterami naszego Belczana. No, masz zamiar odpalić. O, dobra. Lampy. Obejrzyjcie, czy nic nie jedzie. Dobra, jedzie. Dobra, jeszcze jakoś się przeżyje te parę dni. Dobra, jedzie. Teraz z górki to będzie się łatwiej rozpędzić. Ło! Się rozpędził. Tylko nie wiem, dlaczego ten licznik nie działa. Coś się zepsuło. Wcześniej działało, a teraz się zepsuł. Testowałem tą modyfikację, też się działo. Nie wiem, coś się z nim stało. Ale to będzie koszenia. Wszystko zarośnięte. I nadaje się to będzie tylko nie. Trzeba będzie skosić.
Dobra. Dzisiaj to chyba tyle roboty. Teraz go zaparkuję. O, zapomniałem zamknąć garażu. Dobra. Co to jest? Dobra. Chciałbym się z wami pożegnać. Widzimy się w następnym filmie. To jest koniec filmu pierwszego, bo na razie nie mam żadnych celów, ale ktoś mi może napisać albo jakieś fajne modyfikacje, które mogłyby tutaj wystąpić, to proszę mi wysłać link. Do dziewiętnastki oczywiście. Jutro nie wiem. Jutro nie wiem, co będę robił. Może coś skoszę. Ale to się zobaczy. Na pewno w trzecim odcinku planuję, żeby były żniwa. To będzie taki yy, przeskok czasu. Ale tak. Yy, no to w takim razie do widzenia. Widzimy się w następnym filmie. Pod numerem dwa. No, do widzenia.